Dzień dobry, Jacek Balkan, to jest Motodziennik we wtorek. Serdecznie zapraszam, a dzisiejszy program zaczniemy tak jak i wczoraj od targów motoryzacyjnych w Detroit. I tak jak wczoraj zaczniemy od samochodów na literkę H.
Jednak tym razem nie będą to auta hybrydowe, a pojazdy koreańskiej firmy Hyundai. Na targach w Detroit na szczególną uwagę zasługują dwie konstrukcje. Pierwsza z nich to Genesis Coupe. Auto ma teraz nieco inny tył, bardzo ładne i bardzo ciekawe lampy. Jest też nieco inny przód. Maska światła, poprawiono też wnętrze. Zmiany są pozytywne, tym bardziej, że w parze idą mocniejsze silniki. Ale jakimś cudem auto wygląda gorzej, trochę jak mydło, które zbyt długo leżało w wodzie. Ciekawiej zapowiada się Veloster w wersji turbo. Auto zapowiadane od dawna ma pod maską benzynowy silnik jeden sześć, zmienne fazy rozrządu, bezpośredni wtrysk i około dwustu koni. Osiągów na razie nie znamy, ale samochód w takiej wersji będzie w Polsce kosztował ze sto trzydzieści tysięcy złotych, więc sprzedaż skończy się na kilku sztukach demonstracyjnych. Dość ciekawie i nie ma co ukrywać, odważnie brzmi zapowiedź firmy Volkswagen. Firmy, która w swojej ofercie nie ma jeszcze ani jednego pojazdu hybrydowego czy elektrycznego. Nie ma również tak potrzebnego w tym temacie doświadczenia, ale i tak najnowsza Jetta w wersji hybrydowej ma być najlepsza. Lepsza nawet od Toyoty Prius, w co szczerze wątpimy, choć może być o tyle ciekawie, że będzie to pierwsze auto, w którym połączono benzynowy silnik turbo, w tym wypadku o pojemności jeden i cztery dziesiąte litra z motorem elektrycznym o mocy dwudziestu siedmiu koni. A co ciekawego przygotowały na targi firmy amerykańskie? Cadillac wystawił auto długo wyczekiwane i bardzo ważne. Chodzi o samochód oznaczony symbolem A T S, będący odpowiednikiem B M W trzy, Audi A cztery czy Mercedesa C. Odpowiednikiem amerykańskim, nieco tańszym, ale z napędem na tył, trzema silnikami do wyboru, najmocniejszy ma ponad trzysta koni i z tak charakterystyczną i niestety nieodporną na upływ czasu stylistyką i wnętrzem niemal do złudzenia przypominającym Chevroleta Cruza, co byłoby komplementem, gdyby nie aspiracje do segmentu premium. Sporo emocji wzbudza też Dodge Dart, pierwszy samochód budowany w Stanach na włoskiej platformie podłogowej, zaprojektowanej pierwotnie na potrzeby Fiata Bravo czy Alfy Giulietta. Nieco ją tylko poszerzono, wydłużono i efekt, trzeba przyznać, jest naprawdę niezły. Do wyboru, tak jak i w Cadillacu, będą trzy silniki benzynowe. Dwa z nich będą miały sto sześćdziesiąt koni, z tym, że jeden motor to znana w Europie choćby Abartha jednostka jeden cztery, a drugi to wolny dwulitrowy ssak. Najmocniejsza wersja będzie nieco tylko mocniejsza. Motor dwa i cztery dziesiąte litra ma sto osiemdziesiąt koni. Na razie auto będzie oferowane jedynie z sześciobiegową skrzynią manualną, ale od przyszłego roku również z dziewięciostopniowym automatem. Wersji z motorem wysokoprężnym raczej nie będzie, ale to nie znaczy, że w Stanach nie myślą o tym coraz poważniej. Niedawno chęć wprowadzenia na rynek wysokoprężnej Cayenne ogłosiło Porsche, a teraz zrobili to również Włosi. trzylitrowy diesel o mocy stu dziewięćdziesięciu lub dwustu czterdziestu koni będzie montowany przede wszystkim do Jeepów Grand Cherokee. Firma zrobiła chyba odpowiednie badania, bo silnik ten ma być produkowany na miejscu. Z tej okazji uruchomiona zostanie specjalna fabryka, a zatrudnienie znajdzie w niej ponad tysiąc osób.
Już od pewnego czasu mówimy, że producenci będą się starali zachęcić, czy może nawet trochę zmusić Amerykanów do tego, by ci przesiedli się do samochodów z silnikiem diesla. Zobaczymy, jak im to pójdzie. A teraz, jak w każdy wtorek, zapraszam Państwa na nasz motodziennikowy ranking.
Niedawno sprawdzaliśmy, czy raczej zastanowiliśmy się z Państwa udziałem, jaka przyszłość czeka samochody elektryczne. Wbrew temu, co starają się nam przekazać marketingowcy, nie mamy złudzeń. Wtyczkowozy jeszcze długo nie będą naszym podstawowym środkiem transportu. A dziś chcielibyśmy przyjrzeć się silnikom diesla. Jeszcze dwadzieścia lat temu te konstrukcje miały dwie podstawowe zalety. Zużywały mało, tańszego zazwyczaj paliwa, które w Polsce przynajmniej nie było reglamentowane, oraz pozwalały na ogromne przebiegi rzędu kilkuset tysięcy kilometrów, czy nawet miliona. Oprócz tego miały same wady. Były głośne, słabo zapalały jak były zimno, miały małą moc, duże wibracje i były rzecz jasna droższe od swoich benzynowych odpowiedników. Od tamtej pory wiele się zmieniło. Europa bardzo chętnie przesiadła się na auta oznaczone symbolami T D I, H D I czy C D I, a więc nowoczesne diesle z doładowaniem i bezpośrednim wtryskiem, najczęściej za pomocą systemu Common Rail, opracowanego w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych. Jednak dziś ponownie stajemy przed bardzo poważnym dylematem, co wybrać i czy oby na pewno silnik wysokoprężny jest dobrym rozwiązaniem. Trochę tak, trochę nie. Dziś chcemy pokazać Państwu pięć najpoważniejszych naszym zdaniem wad tego typu konstrukcji. A zaczniemy rzecz jasna od ceny. Z nielicznymi wyjątkami silnik diesla jest znacznie droższy w zakupie niż odpowiednik z motorem benzynowym. Jak olej napędowy był wyraźnie od benzyny tańszy, po przejechaniu kilkudziesięciu tysięcy kilometrów zakup się zwracał. Dziś nie jest to już tak oczywiste. Kolejna sprawa również wiąże się z wydatkami na stacji benzynowej. Tym razem silniki wysokoprężne zadowalają się niewielkimi ilościami paliwa, to prawda, ale trzeba pamiętać o tym, że różnica między spalaniem minimalnym a maksymalnym może być nawet trzykrotna, czyli auto zużywające na trasie katalogowo cztery litry pod nogą wiecznie się śpieszącego kierowcy może spalić nawet dwanaście, zwłaszcza przy wyższych autostradowych prędkościach. Wzrost jest gigantyczny i może się okazać, że taniej dojedziemy autem z silnikiem benzynowym, zwłaszcza że ostatnie lata to gigantyczny postęp tego typu konstrukcji. Następny słaby punkt aut wysokoprężnych to wiele delikatnych i wrażliwych, a następnie pioruńsko drogich w naprawie elementów, zaczynając od turbiny, przez filtry cząstek stałych, koła dwumasowe, aż na wtryskiwaczach kończąc. Wbrew pozorom te wszystkie podzespoły nie są zamontowane raz na zawsze, psują się i to często, a dowolna niemal naprawa i związane z tym wydatki powodują, że na dłuższą metę jazda naszym dieslem okaże się droższa niż autem benzynowym. W dodatku akumulator musi być większy, a co za tym idzie droższy. Następny punkt to rzecz wydawałaby się błaha, wlew paliwa. Do wersji benzynowej oleju napędowego nie wlejemy przez pomyłkę, bo rura jest zdecydowanie grubsza, ale do diesla pistolet od benzyny wejdzie bez problemów. I nawet litr benzyny w baku oznacza albo okrutnie drogą usterkę, albo jeśli mamy szczęście, lawetę i kilkaset złotych zostawione w warsztacie. Na koniec zostawiliśmy najważniejsze. Kiedyś, jak wspominaliśmy, silnik wysokoprężny był gwarancją ogromnych przebiegów. Dziś jest odwrotnie. Są co prawda silniki, które robią bez problemów trzysta czy czterysta tysięcy kilometrów, jednak należą one do rzadkości. Jeśli chcemy pokonywać setki tysięcy kilometrów, lepsza będzie wolno ssąca benzyna. Najlepiej o dużej pojemności i tak prosta, jak to tylko możliwe.
Na koniec przypomnę jeszcze, że Państwa pomysły, opinie i nade wszystko Państwa zdanie jest dla nas niezwykle cenne i ważne, więc serdecznie zapraszam na forum i zapraszam również na kolejny odcinek Motodziennika już jutro. Do zobaczenia.